Już podczas I wojny światowej budowano pojazdy opancerzone służące do przewozu żołnierzy. Projektowane wtedy pojazdy miały jednak najczęściej słabe zdolności terenowe i zapewniały niewystarczającą ochronę załodze. W okresie międzywojennym zaczęły powstawać pierwsze udane transportery opancerzone. Były to pojazdy głównie półgąsienicowe z odkrytym przedziałem bojowym. Ich uzbrojeniem był zazwyczaj karabin maszynowy. Pod koniec wojny zaczęły powstawać pierwsze pojazdy na podwoziach czołgów, które miały lepsze opancerzenie i właściwości terenowe od swoich poprzedników. Jednak nadal podstawowym uzbrojeniem był karabin maszynowy, a przedział bojowy pozostawał otwarty. Pod koniec lat 50. w Związku Radzieckim opracowano założenia dla nowego pojazdu, którego zadaniem miał być transport, a następnie bezpośrednie wsparcie oddziałów piechoty. Pojazd miał posiadać przynajmniej ochronę przed pociskami kalibru 14,5 mm, zamknięty przedział, ochronę przeciwko skutkom broni masowego rażenia i chemicznej, zdolności terenowe nieustępujące czołgom, możliwość pływania i posiadanie uzbrojenia pozwalającego na zwalczanie wrogich pojazdów, w tym czołgów. Od 1960 nad nowym pojazdem pracowało kilka biur. Głównym warunkiem, które musiały spełnić wszystkie konstrukcje, było wyposażenie pojazdu w armatę 2,28 Grom kalibru 73 mm, PPK Malutka oraz karabin maszynowy PKT. Ostatecznie do dalszego etapu przeszedł obiekt 765. Prototyp ukończono w drugiej połowie 1964. Pojazd nazwany został BMP. Jest to skrót z języka rosyjskiego oznaczający bojowy wóz piechoty. Testy pojazdu odbywały się do stycznia 1965. Po pozytywnym ich przejściu wóz skierowany został do produkcji w następnym roku. Pojazd wyposażony został w silnik o mocy 300 koni, pozwalający na osiąganie 65 km na drodze, a zasięg wynosił 500 km na szosie. Załogę stanowiły trzy osoby, plus pojazd mógł zabierać 8 żołnierzy desantu. Pancerz zapewniał ochronę z przodu przed pociskami 12,7 mm, co w tamtym czasie było wystarczające z uwagi na to, że konstrukcje zachodnie były uzbrojone przeważnie w karabin maszynowy 12,7 mm.
Boki i tył chroniły przed pociskami o kalibrze 7,62. Uzbrojenie pozostało takie same, jakie pierwotnie założono. Już na początku ujawniły się wady pojazdu. Automat ładowania miał niską szybkostrzelność i dużą awaryjność, w związku z czym od 1974 po wprowadzeniu amunicji odłamkowo-burzącej działo ładowane było ręcznie. Pojazd miał długość 6,74 m, szerokość 2,94 i wysokość 2,1 m. Masa bojowa wynosiła 13,5 tony, dzięki czemu pojazd potrafił pływać bez przygotowania. Pancerz boczny i tylny często przebijany był przez pociski z karabinów maszynowych, a niski kąt podniesienia armaty uniemożliwiał jej wykorzystanie do celów położonych wyżej. W tylnych drzwiach umieszczone były zbiorniki paliwa, co powodowało, że były łatwo narażone na ostrzał. Pojazd szybko stał się przestarzały z uwagi na swoje uzbrojenie i niedostateczny poziom ochrony. Pojazd brał udział w wielu konfliktach, m.in. w wojnie Jom Kippur, w której pojazdy te zadały duże straty siłom izraelskim, same ponosząc jednak spore. W kolejnych latach, z uwagi na postęp technologiczny, możliwości pojazdu spadały i dziś uważany jest za konstrukcję mocno przestarzałą. Łącznie do zakończenia produkcji w 1988 powstało ponad 20 tysięcy egzemplarzy. Powstało wiele wersji pojazdu, m.in. BMP-1P uzbrojony w nowy PPK 8M113 Konkurs, wozy inżynieryjne, dowodzenia i zwiadowcze. Kilka krajów zmodernizowało swoje pojazdy, dzięki czemu powstały takie konstrukcje jak Mini 84 czy OT-90. Także Polska stworzyła swoją modernizację bwp-40, która jednak nie weszła do służby. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę i suba i napisać w komentarzu propozycję na kolejny odcinek.
This is dedicated to the hip hop dreamers.